Hej! A witajcie kochani, <laughs> więc w dzisiejszym filmiku pomyślałam, że powiem Wam, jak ja przygotowuję się do mojego czwartego porodu. Jak przygotowuję się fizycznie, mentalnie i emocjonalnie. Więc jeśli chcecie wiedzieć, oglądajcie dalej. Więc jeśli będziecie słyszeć mnie mówiąc o porodzie, będziecie bardzo dużo słyszeć o tym, że tak naprawdę to jest bardzo duża gra mentalna. Jest bardzo dużo i to jest bardzo duża prawda, że strach ma wielkie, wielkie połączenie z bólem. Więc to jest bardzo, bardzo ważne, że zanim zaczniesz poród, zanim zaczną się Twoje pierwsze skurcze, a Ty mogłabyś się pozbyć wszystkich strachów, które masz powiązane z porodem, jeśli oczywiście chcesz mieć naturalne, pozytywne doświadczenie przy swoim porodzie. A więc będziemy mówić o tym, jak pozbywać się tak naprawdę strachu. Czy możemy się pozbyć strachu? Ja powiem tak. Powiem Wam, że świat zrobił nam, kobietom, jedną wielką, bardzo dużą nieprzysługę. Hollywood <laughs> grał w tym bardzo dużą rolę, bo bardzo często widzimy na wszystkich filmach i tak dalej kobieta leżąca na łóżku, nogi otwarte, trzymając <laughs> swojego męża czy partnera, krzycząc w niebo głosy, mówiąc, że o, to jest, nie wiem, a jesteś okropny, nienawidzę cię, to jest ostatnia rzecz, którą chcę teraz robić i you did it to me. <laughs> I powiem Wam, że tak bardzo często kobiety właśnie myślą i tak właśnie bardzo często oczekują i będą myśleć, że okej, takie coś na mnie czeka i o, ja nie wiem, czy ja chcę takie coś doświadczyć. Ale jeśli Ty będziesz myśleć o swoim porodzie, że to będzie najgorsze, najbolejsze, najbardziej dramatyczne doświadczenie, jakie Ty kiedykolwiek będziesz miała w swoim życiu, to tak najprawdopodobniej będzie. Bo tak przygotowywujesz z siebie i tak karmisz swój umysł takimi właśnie myślami. Ale muszę Wam przyznać, że nie każdy poród tak wygląda. Nie każda kobieta tak doświadcza porodu i to na pewno nie było doświadczenie, które ja przechodziłam, kiedy ja rodziłam swoje dzieci. Więc pierwszą rzecz, którą będziesz musiała zrobić, to działać ze strachem. Jedna rzecz, którą możesz zrobić, to rozmawiać z kobietami, które miały bardzo dobre doświadczenie w czasie porodu i miały bardzo dobry, fajny, a naturalny poród, bo będziesz też wierzyć właśnie, że takie coś jest też dostępne i jak najbardziej możliwe dla Ciebie.
I będziesz tym właśnie się karmić. Powiem Wam, że jedną z książek, które ja przeczytałam, to jest książka Iny May, Guide to Childbirth. I powiem Wam, że pierwsze 130 stron w tej książce to są właśnie doświadczenia kobiet i spisy jakiejś takiej właśnie historii kobiet, które właśnie miały bardzo fajny, naturalny poród. Niektóre może w bardzo trudnych doświadczeniach. I powiem Wam, że to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, żeby właśnie wypełniać głowę właśnie takimi myślami. Nawet jeśli jakby sobie pomyślicie sobie, że ta książka ma może jakieś 330 stron, 310, a 130 stron z tej książki jest dlatego, żeby <laughs> pomóc Wam budować właśnie w tą wiarę, że możecie mieć dobry poród. A budujemy to bardzo często właśnie oparte na tym, jakie miały doświadczenie inne kobiety i jak one przechodziły przez poród. Następną książkę, którą ja też przeczytałam, która tak naprawdę była chyba pierwszą książką, którą ja przeczytałam i całkowicie zmieniła moje podejście do porodu, to jest książka, która się nazywa Supernatural Childbirth. Ja nie wiem, czy ta książka jest przetłumaczona na polski, ale to jest świetna książka. Ja ją napiszę na dole i autora. I jeśli złapiecie się na tą książkę, to zdecydowanie polecam. Naprawdę zmieniła moje całe myślenie co do porodu i bardzo, bardzo, bardzo mi pomogła. Na internecie, też właśnie na YouTubie, możecie znaleźć bardzo dużo medytacji i hypnobirthing, tego jak właśnie możecie się przygotować na pozytywny, naturalny poród. Da Wam to bardzo dużo fajnych takich narzędzi do tego, aby przygotować się tym, jak oddychać, na czym się skupić, jak myśleć właśnie w czasie porodu. Ja robiłam hypnobirthing z moim trzecim synem i bardzo, bardzo polecam. Następna rzecz, jak walczyć ze strachem, to jest to moim zdaniem, żeby właśnie napisać sobie dokładnie, jakie masz strachy, jakie ty masz obawy, czego ty tak naprawdę obawiasz się w czasie porodu. I potem przechodzić właśnie przez tą listę ze swoim mężem, ze swoim partnerem, ze swoją położną i powoli jakby redukować ten strach. Jedna rzecz i moim zdaniem bardzo ważna rzecz tego, jak możesz pozbywać się tych rzeczy ze swojej listy, to jest oczywiście właśnie wypełniać pozytywnie swoją myśl tym, co słyszysz, ale moim zdaniem następna rzecz, tak samo ważna, to jest edukacja. Powiem Wam, że ja stawiam obydwie, można powiedzieć, na tej samej platformie. Powiem Wam, że ja się bardzo dobrze mentalnie przygotowałam do mojego pierwszego porodu.
tym, że będę mieć pozytywny poród. Niestety tak się nie skończyło. Mój pierwszy poród skończył się cesarką, który było mi bardzo ogólnie ciężko przejść przez to, że skończyło się to cesarką, a tak naprawdę niepotrzebną. I muszę przyznać, że było mi ciężko. Więc ja przed moim pierwszym porodem byłam bardzo dobrze przygotowana mentalnie, ale ja nie miałam tej wszystkiej i całej wiedzy, która moim zdaniem jest bardzo, bardzo potrzebna. W Polsce my nazywamy ogólnie cały poród jako birth, jaki wiesz, poród, <laughs> ale tak naprawdę wiemy, że poród to jest podzielony na 4 różne części. I jeśli ty, jako kobieta, zaczną ci się twoje pierwsze skurcze, ty wiesz, że okej, to jest mój pierwszy jakby stopień w tym porodzie, ja wiem, co mam oczekiwać, ja wiem mniej więcej, co będzie działo się z moim ciałem. Masz o wiele więcej kontroli nad tym, co masz oczekiwać, co będzie się działo, jak to kontrolować. Będziesz wiedziała dalej, co masz oczekiwać, co będzie ci się działo z twoim ciałem. I moim zdaniem jest bardzo właśnie, bardzo, bardzo ważne przygotować się nie tylko właśnie mentalnie, ale też wiedzieć, co ty tak naprawdę możesz oczekiwać od porodu. Bo ja poszłam w swój pierwszy poród myśląc tak, że wiecie, no tysiące kobiet urodziło naturalnie, miliony, a to się robi codziennie, tak? Każda kobieta jest w stanie urodzić naturalnie i to jest prawda w wielu przypadkach, tak? Mamy oczywiście świetną pomoc medyczną w 2019, ale powiem Wam też, że ja czułabym się o wiele lepiej i czułam się o wiele bardziej mocna, wiedząc, co mnie czeka w moim drugim, a w moim trzecim to już w ogóle, to już po prostu powiem Wam, że to był całkowicie inny poród, całkowicie inny poród. Bo nie tylko byłam przygotowana mentalnie, ale też byłam przygotowana emocjonalnie, ale też byłam przygotowana, bo wiedziałam dokładnie, co będzie się działo w czasie porodu. I samo to, sama wiedza zabiera bardzo dużo strachu. To jest tak, jakbyście miały przygotowywać się na egzamin. Bardzo ważny egzamin. Wykułyście wszystko, wiecie dokładnie, znacie odpowiedzi na wszystkie pytania. Nie musicie bać się tego egzaminu, bo Idziecie na egzamin, mówicie, no ja znam wszystkie pytania, ja się przygotowałam, ja nie muszę bać się tego, że obleję ten egzamin, bo ja wiem dokładnie, co oni będą oczekiwać i ja wiem dokładnie, że ja wiem odpowiedzi, znam odpowiedzi na te pytania. Więc nie boicie się tak bardzo, a iść w ten egzamin, jeśli wiecie dokładnie, co was czeka, tak? I jest dokładnie tak samo z porodem. <laughs> Następna rzecz to jest spisać to birth plan. My tutaj w Anglii piszemy birth plan i twój birth plan dajesz to swojej położnej, dajesz to, ja zawsze miałam dwie kopie, pisałam jedną właśnie kopię, którą dałam położnej, bo one od ciebie tego oczekują chyba tam w 30 którymś tygodniu, a później ja miałam drugą kopię, którą ja dawałam swojej, jak szłam do szpitala. Więc położne, które były ze mną w czasie porodu, one wiedziały mniej więcej, wiedziały dokładnie, jak ja chcę mniej więcej, nie żeby przechodził mój poród, ale jak chcę, żeby one mi pomagały w czasie porodu, jak chcę być wspierana w czasie porodu, jaki ja chcę mieć poród, jakie ja preferencje mam co do na przykład używania różnego sposobu coping with pain, czyli no, walczenia jakby, nie wiem, z bólem, <laughs> albo po prostu z tym, że po prostu jest ci niewygodnie. I w moim birth plan ja miałam to wszystko spisane i to jest świetnie mieć ludzi przy sobie, ze sobą, w twoim otoczeniu, którzy będą cię wspierać. To jest strasznie ważne. Jeśli masz męża, który wiesz, tak jest, nie wiem w ogóle, o co chodzi w tym naturalnym porodzie i tak dalej, daj mu książki do przeczytania. Oglądaj z nim wideo, może takie jak to. Historie innych kobiet. Tak jak właśnie, tak samo jak ty się edukujesz, pozwól też i wbij swojego męża w swój świat tego, co ty chcesz i czego ty oczekujesz od swojego porodu, ale też jak chcesz, żeby on ci pomagał. Bo to jest bardzo ważne, żeby twój partner życiowy pomagał ci w czasie, kiedy ty będziesz jak bardziej potrzebowała jego pomocy. Więc jest bardzo, bardzo ważne, żeby twój staff, żeby twoi ludzie wokół ciebie no, mieli fajne do ciebie podejście i żebyś nie miała ludzi, którzy, wiesz, będą ci mówić, o, nie musisz tutaj udawać bohatera, bo weź sobie jakieś tam lekarstwo czy coś takiego, nie? Jeśli masz takich ludzi wokół, to To nie jest pozytywne, to nie jest coś, co kobieta chciałaby usłyszeć. Chce słyszeć jak najbardziej wsparcie, zachęcenie i tak dalej, i tak dalej. Właśnie w czasie porodu. Dobrze jest też to, żeby na przykład sobie spisać rzeczy właśnie, sposoby takie, jakie na przykład ty myślisz, albo wypróbuj sobie je w domu, jak ty możesz sobie, a jak ty ogólnie walczysz może z bólem. Jakie ty pozycje, jakie ty pozycje chcesz przyjmować. Bo wtedy, jeśli podchodzisz do porodu, masz całą listę rzeczy spisanych, to wiesz, że okej, wypróbuję, będę siedzieć tutaj na krzesło, tutaj będę się opierać na ścianę. Tutaj na przykład, nie wiem jak w Polsce, na przykład będziesz miała na przykład birthing center, na przykład mają <clears throat> takie listy albo takie chusty do ciągnięcia. Siedzieć na piłce, cokolwiek. Jeśli masz listę takich rzeczy, albo ogólnie, żeby robić squats, tak? Przysiady. Więc jeśli masz tą listę, to wiesz, że okej, a na przykład woda, tak? Czy możemy wypełnić basen, bo na przykład chcę wypróbować i wejść do basenu, być w wodzie. Więc powiem Wam, że jest bardzo dużo sposobów, które Wy możecie też wytestować w domu, zanim będziecie rodzić. Wiadomo, że to jest może trochę inaczej, bo jeszcze jeśli to jest Twój pierwszy poród, już wcześniej tego nie doświadczyłaś i nie wiesz do końca, co będzie Ci działać, ale dobrze jest działać, przechodzić przez całą swoją listę, że już jak jesteś w szpitalu, a może jeszcze jesteś zanim jeszcze dojdziesz do szpitala, pojedziesz do szpitala, wypróbować właśnie te wszystkie różne pozycje, zobaczyć, jak to wszystko Tobie działa, jak Ci to pasuje i żeby mieć tą listę, bo wtedy jesteś w szpitalu i mówisz sobie, okej, zrobiłam, siedziałam na tym, spróbujmy coś innego. Zrobiłaś to przez pół godziny, godzinę, 40 minut, nie wiem, cokolwiek, 15 minut. Spróbujmy następną rzecz i idziesz dalej listę. Czujesz się o wiele bardziej przygotowana, gotowa na to, że ty wiesz, co chcesz próbować. Masz listę tego, że okej, wypróbujemy to wszystko. <laughs> I to jest świetne, żeby oni wszyscy też wiedzieli, że ty jesteś przygotowana, wiesz, co cię oczekuje i też wiedzą wtedy, jak ci pomóc. A ty sama emocjonalnie będziesz się czuła o wiele, wiele lepiej i będziesz miała o wiele lepsze podejście Co do swojego porodu, bo będziesz już emocjonalnie gotowa na to, że no, ty podejmiesz się tego wszystkiego, co próbowałaś i będziemy próbować. Okej, następna rzecz to jest przygotowanie się fizycznie. I jak słyszałyście, na pewno dużo ludzi o tym mówi, że poród to nie jest sprint, to jest maraton. I to jest bardzo wielka prawda, bo przez większość twojego porodu czekają cię skurcze i będziesz miała czas, żeby odetchnąć, zrelaksować się i jest następny skurcz. I z powrotem czas, żeby odetchnąć. I czasami to jest parę dni, czasami to jest 24 godziny, czasami to jest 12, czasami to są 3 godziny od pierwszego skurcza, zanim urodzi się dziecko. Mimo wszystko to jest dosyć długi proces i powiem Wam, że bardzo dobrze jest przygotować się fizycznie na co? Na to, co Cię czeka. Ja bym bardzo polecała ogólnie pracę nad dolną częścią naszego ciała, czyli nasz glutes, nasze pośladki, hamstrings, nogi ogólnie, bo nawet jeśli pomyślisz o tym, że chcesz robić squats, tak, to samo to fizycznie będzie duża presja na Twoje nogi. I jest bardzo dobrze, <laughs> jeśli przygotujesz swoje nogi na właśnie takie fizyczne ćwiczenie, które może trwać paręnaście godzin. Ja na przykład, to jest moje czwarty poród, ja wiem z doświadczenia, że mimo to, że moje dzieci ogólnie nie są żadne, wiecie, plecy do plecy, back to back ułożone, mi cały poród zawsze przechodzi na plecy i ja czuję wszystko w plecach. I do 6 centymetra jest ok, potem idzie trochę i jest pod górkę. I powiem Wam, że jedna rzecz, która mi zawsze pomagała, to jest właśnie opieranie się o ścianę albo ciągnięcie czegoś, na przykład właśnie tego jakiegoś sznura, albo na przykład jest w wielu łazienkach jest takie metalowe, a taka rączka do trzymania jakby i dla mnie pomaga to, żeby to ciągnąć. I powiem Wam, że ja wiem bardzo dobrze, <laughs> że ja będę musiała przygotowywać swoje ramiona i swoje plecy bardzo dobrze na poród, bo wiedząc, że tak właśnie się będzie działo i to jest jedna z pozycji, którą ja najczęściej przyjmuję, a w czasie porodu, to żeby może zmniejszyć liczbę <laughs> zakwasów, jakie będę miała po porodzie, który miałam na przykład z moim trzecim synem.
To wiecie, ja poszłam, urodziłam go i tak dalej, i tak dalej. Poszłam się wykąpać, umyłam chciałam, wiecie, poszłam umyć głowę, włosy i <laughs> podniosłam ręce do góry i tak w ogóle poczułam wszystkie, całe moje ramiona, całe moje plecy, po prostu mówię sobie, potem wiecie, miałam zakwasy w moich ramionach, <laughs> w ramionach właśnie, bo wszystko, mój cały poród właściwie przechodzi na plecy, a że ja właśnie, wiecie, ciągnęłam to bardzo mocno, to jest tak jakby ciągnięcie, to jest, wiecie, to tak jakby po prostu super ćwiczenie na siłce <laughs> przez parę godzin. Więc no miałam niezłe zakwasy, można powiedzieć, moich ramion. Więc to jest jedna rzecz, którą ja wiem, że będę musiała się przygotować fizycznie, żeby właśnie ćwiczyć moje ramiona, ogólnie moje całe ciało. Następna rzecz, którą ja na przykład bardzo bym poleciała, którą możecie zrobić fizycznie, i jak się przygotować do tego, to jest masaż wszystkich swoich jakby kobiecych części, tak? Jest olej, który możecie używać, Evening Primrose Oil, który ja używałam, który pozwala nie Wam też, żeby Twój cervix był miękki, ale też używać, więc to są wszystko mięśnie, które Ty chcesz jakby jak najbardziej zrelaksować, ale też rozciągnąć. I to jest bardzo, bardzo potrzebne w czasie porodu, żeby się nie rozerwać. Powiem Wam, że ja miałam dwa naturalne porody z moich trzech porodów, były dwa naturalne i mój drugi, mimo to, że moje dziecko, mój syn potrzebował pomocy lekarza, bo jego ramię było całkowicie stuck, to jego głowa wyszła i on potrzebował pomocy od lekarza, żeby po prostu go odwrócił i po prostu, żeby on wyszedł. I bardzo rzadko zdarza się to, że w takiej interwencji, można powiedzieć, w takiej pomocy lekarza ty się nie rozerwiesz. Ja się nie rozerwałam, gdy jak ja mówiłam to moim znajomym, które nawet były położne, to one tak w ogóle wow, ale w ogóle to nie słyszałam w ogóle o czymś takim. I powiem Wam, że jak wiecie, są 3 stopnie rozerwania, tak się to mówi? <laughs> Rozerwania. W moim pierwszym naturalnym porodzie miałam drugi poziom. W moim trzecim nie miałam w ogóle. A w Anglii tutaj naturalnie nie tnie się kobiet, co ja jestem jak najbardziej zwolennikiem tego. Bo ja rzeczywiście, mimo to, że to był, jak w moim pierwszym porodzie, miałam drugi stopień rozerwania, to powiem Wam, że ja wolę drugi poziom rozerwania, niż żeby ktoś mnie ciął, bo to naprawdę, <laughs> dziękuję Ci bardzo. Ale więc ja się bardzo cieszę, że tutaj się nie tnie i ogólnie większość kobiet, jeśli poczytacie sobie statystyki w różnych krajach, na przykład w Anglii, a gdzie ogólnie kobiet z góry się nie tnie, Najwięcej kobiet ma drugi stopień rozwarcia. Bardzo rzadko jest, żeby był trzeci stopień rozwarcia. Najbardziej jest właśnie pierwszy i drugi stopień rozwarcia. Więc to Wam tylko pokazuje, że tak naprawdę, no ja wątpię, <laughs> my nie musimy być cięte. Moim zdaniem. Ja też na wszystkie moje znajome, które tutaj mam, to powiem Wam, że tylko jedna z nich musiała być przecinana z tego powodu, że mieli problem, żeby w ogóle dziecko wyszło. Więc to naprawdę tutaj bardzo rzadko się zdarza. Następna rzecz, jaką fizycznie możecie się przygotować, to jest ogólnie nasza postura naszego ciała. I powiem Wam, że to nie wystarczy tylko, żeby Twoje dziecko było głową odwrócone do góry, znaczy do góry nogami było, <laughs> ale wchodzi w to o wiele więcej wiedzy, żeby Twoje dziecko było po dobrej stronie, dobrze miało ułożone, dobrze było w Twojej kości łonowej, tak, ułożone. Powiem Wam, że to jest właśnie jedna rzecz, którą ja bardzo musiałam pracować i dalej. Każda moja ciąża i każde moje dziecko to jest właśnie przygotowanie do tego, bo moje kości łonowe, moje hormony relaksują mnie tak bardzo, że moja kość łonowa bardzo często idzie w niebalans i nie jest równa i to bardzo <laughs> nie jest benefitowe, it's not beneficial, dla dobrej pozycji mojego dziecka. I wiele, na przykład moje drugie i trzecie dziecko, moje drugie było transverse, położone bardzo długo, moje trzecie było breech i ja musiałam się nauczyć i zrobić bardzo dużo różnych ćwiczeń do tego, żeby odwrócić go głową w dół i żeby on był w dobrej pozycji. Też musiałam dużo ćwiczyć i musiałam uważać na to, żeby być w dobrej pozycji. Jedna pozycja, którą możecie na pewno wykorzystać, szczególnie na samym końcu, to jest to, żeby siedzieć właśnie prosto, może włożyć sobie poduszkę pod plecy i nie siedzieć tak, wiecie, na sofie. Ale co do tego wszystkiego powiem Wam, wyślę Was na stronę Spinning Babies. Jeśli nie słyszałyście o tej stronie, to powiem Wam, bardzo, bardzo, bardzo gorąco polecam tą stronę. Znajdziecie prawie możliwe wszystkie, jakiekolwiek możecie mieć informacje co do tego, jak ułożyć dziecko poprawnie do porodu, bo wiemy, że dziecko ułożone dobrze do porodu, które dobrze leży, to jest też szybszy, lepszy i bardziej sposobniejszy sposób, żeby mieć właśnie naturalny poród.
Więc to będzie na tyle co do tego, jak możecie przygotować się do naturalnego, pozytywnego porodu. Mam nadzieję, że będzie Wam pomocny ten filmik. I jeśli macie jakieś pytania, proszę, proszę piszcie, a jak najbardziej chciałabym Wam odpowiedzieć, jeśli chcecie więcej wiedzieć może o tym, jakie robię ćwiczenia, jak przygotowywuję się na poród albo cokolwiek, to proszę piszcie. To jest właściwie pierwszy filmik, jaki taki nagrałam co do porodu. Ja uwielbiam mówić <laughs> o tym, szczególnie przez te wszystkie doświadczenia, które ja doszłam z trzema porodami. I tyle, ile można powiedzieć, nauczyłam się przez te wszystkie trzy porody, to mogę powiedzieć, że uwielbiam <laughs> zachęcać i mówić ogólnie o porodzie i o naturalnym, pozytywnym doświadczeniu porodu. Więc zobaczymy się, mam nadzieję, w następnym filmiku. Puśćcie mi thumbs up, jeśli podobał Wam się filmik i zobaczymy się w następnym.